Zawsze będę żył już tak. Dziękuję bardzo. No bo pusty mam kieszenie i wody często brak. Ja już nigdy.
Minuta.
Pan Kazimierz Naskręcki, legenda Gopła Kruszwica, szkoleniowiec, który wyszkolił takich dwóch zawodników jak Jerzy Kowalski i Artur Mikołajczewski.
Tak, legenda.
Panie trenerze, od czego się zaczęło w ogóle stworzenie takiego duetu silnego?
No,
Najpierw był Artur, czy najpierw był Jurek?
pierwszy był Jurek, Jurek był stary, jest starszy przecież o dwa lata. Ale momentalnie było wiadomo, jak Artur przechodził do seniorów, że to będzie, że to jest talent pełnej, czystej <clears throat> wody i dostał ode mnie pseudonim Perełka.
Przed nimi właściwie ostatnie Igrzyska Olimpijskie w wadze lekkiej.
No tylko szansa ostatnia.
I co będzie później po igrzyskach? Przejdą do jakiejś innej osady, pańskim zdaniem, czy...
No nie wiem, chyba nie, to są zawodnicy dość leciwi przecież. Trochę lat mają.
No dobrze, panie trenerze, ma pan już następców Artura i Jurka?
No tu rośnie talent. Niespotykany talent się pojawił.
Czyli?
No jedynkarz, to nie mój wychowanek na razie, ale jest talent nie, niesamowity.
Mówi pan o Kamilu Sieradzkim?
Tak.
I będzie w jakich konkurencjach startował? To waga lekka, czy...
Nie, ciężko, ciężko. Ciężko bardzo. Duży, duży, duży talent, niespotykany od dłuższego czasu.
Panie trenerze, pan już tutaj w tym klubie pozostanie na stałe, pan z Kalisza pochodzi.
Pochodzę z Kalisza, <laughs> mieszkam we Wrocławiu. No ale tu się przykleiłem. <laughs> Bardzo mi tu dobrze. <laughs>
I w czym tkwi tutaj taka rodzinność tego klubu?
No, atmosfera ogólnie i tak dalej, i tak dalej. To jest, to trudno tak wyłożyć. To Codzienny, codzienny zapach, codzienna <laughs> atmosfera.
Panie trenerze, życzymy dużo zdrowia i wytrwałości.
Dziękuję na zawsze. <laughs> Na zawsze. Dzięki.
Dziękuję. Pan Stefan Janeczek, prezes Gopła Kruszwica. Panie prezesie, dziewięćset, tysiąc dziewięćset jedenasty rok, powstanie klubu. Teraz już jest sto dwanaście lat od powstania Gopła Kruszwica. Mówi się, że za pańskiej kadencji ten klub dostał dodatkowego pędu i najszybciej się rozwija.
No, akurat tak stworzono takie warunki, że no, takie, takie są czasy. Przyszły takie czasy, gdzie trzeba, trzeba było to, to wykorzystać. Zmodernizowano, powiększono infrastrukturę, łącznie z torem regatowym, budynki, budynek główny, hangar, pomosty. No całość, co związane z wioślarstwem, potrzebne dla uprawiania tego sportu.
Mówi się, że pod Mysią Wieżą tutaj yy, wszystko pięknie kwitnie, klub się rozwija i jeszcze oprócz tego coraz ciekawsze zawody, w tym międzynarodowe. Pan chce, żeby to dalej się rozwijało?
Tak, pod samą Mysią Wieżą to jest dobrze, dobrze i niedobrze i źle, ponieważ jesteśmy w strefie A, w strefie konserwatorskiej. Wszystko musimy po prostu y, uzgadniać. Y, sam tor regatowy jest na Goplańskim Parku Tysiąclecia, Natura dwa tysiące, również obostrzenia, ale jakoś sobie radzimy i umiemy pogodzić przyrodę ze sportem.
Właśnie więcej teraz ludzi kojarzy Kruszwicę z Gopłem, czy, czy jeszcze cały czas z Mysią Wieżą?
Z Mysią Wieżą i z, z, z gęsiami gęgawą.
No właśnie, te gęsi są tutaj prześliczne, robią furorę i, i powiedzieć, rywalizacja dla wioślarzy.
No gęsi, gęsi są jedną z atrakcji, one tak się przyzwyczaiły w ogóle do, do sportowców, bo sportowcy no, są bardzo dla nich łaskawi, nie, nie przepędzają ich, także one się tutaj zadomowiły już, już na stałe i no, przyciągają również i turystów. Niejednokrotnie przyjeżdżają tutaj wycieczki zagraniczne i filmują się z tymi, z tym ptactwem.
A jeśli chodzi o sport, Artur Mikołajczewski, Jurek Kowalski, prawdopodobnie ostatnie Igrzyska Olimpijskie za rok w Paryżu, ale podobno szykuje się tu, jak powiedział trener Kazimierz Naskręcki, wielki talent Kamil Sieradzki.
Tak, jeśli chodzi o, o Artura Mikołajczewskiego, Jerzego Kowalskiego, no to, to już ostatnie chyba, yy, ostatni rok, ostatni, os, o, o, ostatnie lata, jeśli chodzi o, o wagę, wagę lekką, ponieważ w Paryżu yy, to już ostatni, ostatnie igrzyska, gdzie, gdzie będzie waga lekka. No i oni też już mają swoje, swoje lata i, i tak myślę, że Życzę im, żeby wiosłowali jak najdłużej, ale, ale czas jest nieubłagalny i, i też niedługo będą chyba też kończyć karierę. No pojawił się taki no, talent, dosłownie talent, bo po, po roku wiosłowania w juniorach znalazł się w szerokiej kadrze juniorów Polski.
Czyja to zasługa w wyłowienie takiego talentu?
No na pewno, na pewno, na pewno trenera, ale, ale zawodnik ten przyszedł z innej dyscypliny sportu, jak, jak pływanie. Tam z pewnych względów, nie wiem, czy zdrowotnych, czy no, no, no nie widział, nie widział się, a odnalazł się w tym wioślarstwie i to, i to z wielkimi sukcesami.
Którzy trenerzy obecnie pracują w klubie Gopło Kruszwica?
No jest dwóch, zatrudniamy dwóch trenerów. Trener Kazimierz Naskręcki, on prowadzi grupę seniorów i młodzieżowców. Praktycznie seniorów, bo mamy seniorów, nie mamy akurat teraz rocznika młodzieżowców, a trener Robert Januszek ma młodzików, juniorów młodszych, juniorów.
A jeśli chodzi o organizację imprez, jakie plany Pan ma na najbliższe miesiące, lata? Co tu jeszcze można zrobić?
No ten, ten rok to jest bardzo bogaty, bo żeśmy zaczęli piętnastego kwietnia długodystansowymi regatami. Teraz obecnie mamy centralne regaty kwalifikacyjne. Już pierwszy, drugi lipca również centralne regaty kwalifikacyjne. Ja myślę, że to będą już taki ostatni dzwonek do ustalenia kadry na Mistrzostwa Świata. Następny weekend mamy Mistrzostwa Polski Juniorów, później Ogólnopolska Olimpiada Młodzieży i koniec miesiąca lipca Młodzieżowe Mistrzostwa Polski, Mistrzostwa Polski Młodzików. Także bardzo bogaty i napięty sezon.
A międzynarodowa impreza szykuje się w najbliższych latach?
No, nie planuję, nie powiedziane, że, że nie, ale żeby, żeby po prostu taka impreza odbyła się, trzeba złożyć odpowiednie dokumenty, aplikacje o, o taką imprezę i ona nie jest z roku na rok, ale to jest tam okres do czterech lat minimum.
Panie prezesie, panie prezesie, życzymy wytrwałości, kondycji, dużo zdrowia, aby klub się tak rozwijał.
No, dziękuję bardzo, dziękuję bardzo.
Gopło Kruszwica to nie tylko Artur Mikołajczewski, Jurek Kowalski, ale rośnie tu wielki talent, o którym mówił wcześniej trener pan Kazimierz Naskręcki, a tym talentem jest Kamil Sieradzki.
Więc tak, pochod...
Pochodzisz z Inowrocławia, czyli musisz trochę dojeżdżać, żeby trenować.
No, jest koło szesnastu kilometrów mam do klubu. Najczęściej ten dystans pokonuję rowerem.
Warunki fizyczne masz jak koszykarz, czy wcześniej uprawiałeś chyba ten sport?
Koszykówkę akurat nie, ale wiele lat pływałem.
Yy, bo Inowrocław znany jest właśnie z koszykówki, pływania. Czy co przeważyło na to, że zdecydowałeś się na wioślarstwo? A może
Mój dziadek trenował kiedyś, wiele, wiele lat temu. Pewnego razu zaproponował mi, że może bym się wybrał na trening i tak jakoś to spodobało mi się, no i ciągnę to do dziś, tak.
Mówią się, mówi się o tobie, że ty jesteś typowy skifista, że na osadę to nie, nie tak bardzo.
No przede wszystkim dlatego, że mamy problem z ludźmi w naszym klubie i mało zawodników mamy. Ciężko, ciężko skleić jakąś osadę, więc póki mogę się rozwijać na jedynce, to, to będę to kontynuował.
Twoim największym atutem to jest siła, technika, kondycja. Jak siebie ocenisz?
Chyba, chyba siła, bo mam krótki staż treningowy, więc technicznie jest jeszcze bardzo dużo do poprawki, także siła przeważa zdecydowanie.
A czy wcześniejsza, wcześniejsze występy na pływalni pomagają tutaj na troszeczkę innej wodzie?
Pomagają, gdyż wydolność też została, a to na pewno ułatwia.
Jakie masz w tym roku cele główne? Stoimy na tle Olympic Hopes, nadziei olimpijskich. Ty może myślisz o Igrzyskach Olimpijskich na przykład w Los Angeles?
No jest to na pewno jeden z celów, bardzo odległych. Za sobą mam już Mistrzostwa Europy Juniorów w tym roku, które co prawda zakończyły się troszkę dla nas niepowodzeniem, ale no zrobimy wszystko, żeby na Mistrzostwach Świata w sierpniu pokazać, na co nas stać.
Więcej chyba przebywasz poza domem, poza klubem, na zgrupowaniach reprezentacji, czyli już poznałeś tą Wałcz, poznałeś Zakopane. Tam cię chyba częściej można spotkać niż w Inowrocławiu.
W Wałczu zdecydowanie najczęściej. Póki co w ośrodkach sportu byłem właśnie w Wałczu i w Szczyrku. Z tego co wiem, w czerwcu czeka mnie też wyjazd do Iławy. Także jakieś tam nowe miejsce
Kamilu, Kamilu, co ci życzyć w tym roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, który tak dopiero się rozkręca, jeśli chodzi o wioślarstwo?
poznam znów. No, wytrwałości w dążeniu do celu, myślę, żeby to wszystko szło w dobrym kierunku.
Kamil Sieradzki, w tej chwili wielka nadzieja, Gopła Kruszwica, no i reprezentacji Polski. Życzymy sukcesów, szczególnie w skifie.
Dziękuję bardzo.
Że Bóg kocha mnie.
Że Bóg kocha mnie. Coverowych z Jam.